Dzień dobry Państwu. Specjaliści od polityki wmawiają Wam, że są jedynymi, którzy posiedli mądrość. Uśmiałem się po same pachy. Proszę Państwa, ci tak zwani specjaliści to zwykli ludzie, którzy stworzyli ten system i z automatu ordynarnie nazwali się specjalistami od niego. Nie dajcie się oszukać. Wszystkiego, co człowiek stworzył, inny człowiek może się nauczyć. Nie dość tego, okazuje się, że można to było zrobić lepiej. Ja nie neguję, że zrobili dużo dla kraju, ale czas najwyższy, żeby odeszli. Siedzą tam tak długo, że przestali widzieć własne błędy. Rozpanoszyli się i obrośli w piórka. Nie ma takiej możliwości, żeby kilku czy kilkunastu ludzi posiadło mądrość prawie 40-milionowego narodu. Na jakiej podstawie prezydent, premier i kilku szefów partii uważają, że mogą decydować, co jest dla narodu najlepsze? Przestali was słuchać i robią co chcą. Okradają was z kasy i czasu. Z jednej strony rzucą jakieś drobne, a z drugiej przepuszczają miliardy. Dlatego mówimy dość. Zdecydowanie i bezwzględnie dość. Zarzuca się nam, że jesteśmy amatorami. To bzdura. Jesteśmy takimi samymi specjalistami jak oni. Są wśród nas ludzie wybitni, znający swoje dziedziny jak mało kto. Z okręgu 39 na przykład. Roman Poturalski, prawa człowieka. Jerzy Majewski, prawnik. Kuba Hinc, prawo skarbowe i działalność gospodarcza. Czy chociażby ja ze znajomością praw człowieka, praw dziecka, prawa w sieci i ochrony zdrowia. Czy wielu innych, którzy się wzajemnie uzupełniamy. Na dobrą sprawę nie ma znaczenia, kto z naszej dwudziestki wejdzie do Sejmu. Razem stanowimy zespół, który ma siłę i wiedzę do wprowadzania zmian. Był taki czas, kiedy statystyki nam opadły. Wtedy wszyscy karierowicze uciekli z list. Zostali tylko najtwardsi, najbardziej oddani. Tacy, którym można zaufać. Tacy, którym trzeba zaufać, żeby Polska odzyskała siłę i niepodległość. Oskar Szyba, lista Kukiz'15, powiat Poznań. Pozdrawiam serdecznie.